Siemano kolano, z tej strony chyba. I dzisiaj jestem sam, oglądam Minecraftowe TikToki. Okej, obejrzmy tego TikToka.
Panowie, jak stoimy w toalecie,
Napełnia jakieś marchewki.
to
Czy ja oglądałem to i to idzie dalej.
tego
Już dalej nie oglądałem.
Złościł się
To będzie dekoracja taka. To całkiem ładnie wygląda, przyznam. Okej. Tu kładzie liście. Co? A ja tego TikToka pominę. Przez niego musiałem kończyć odcinek. Dobra, dalej.
No.
Dobra, tu kładzie 3T. I coś takiego. Mhm. Oni to biorą z moda jakiegoś? Chyba tak.
Nie wiem, kurwa.
No ładne. A ja bym tutaj jeszcze tak na dole wsadził wodę.
I'm running out of time, every day goes by so fast.
Chyba że on zrobił.
Chodzi o problem, że masz jakiś
And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing.
Okej.
We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, under the stars.
Raczej to nie będzie komputer, ale może być.
Pozdrów. Nie dam dobra. Chcesz przyznać?
Okej.
Dawaj.
Po co ta tarcza? A, tutaj pomoże. Koks.
Ja jestem poprzedni. Skoro wiem, to kupić kurwy, już mogę wysłać burzę. Ale cieszysz się.
To wygląda jak takie smoczki te dwa. Enderman. Amanda.
Nie wiem, no kurwa, jak ktoś go kurwa, jak ktoś go zatrudnił, przejebane.
No. <gasps> Znaczy ja o tym wiedziałem, łopatą też się da.
Pierdolę ci
Tak mi się wydaje. Czy dało się nawet.
Restauratora. Dobra, kurwa. Powinien pojebany, to tam się nie wiem. To nagrane jest to kurwa. Ja się kurwa nie
Koks!
na medal.
Koks krzesła. Tylko że nie da się na nich usiąść, tylko dekoracja. A ja umiem zrobić takie, na których się da usiąść.
Słuchaj, no to się chyba wcześniej, to co teraz będzie takiego? Nie wiem.
Jeśli chcecie, abym wam pokazał, jak się to robi, to
Ja? Słuchaj, I zaraz
napiszcie w komentarzu i zostawcie lajka.
Nie, Pierdolę wiesz?
A jeśli nie macie subika,
Co się stało?
to zostawcie go. Polecam.
Co się stało?
No jeśli nie chcecie, nie zostawiajcie.
Wiesz, no, kiedyś wielka brata
Będzie mi po prostu smutno.
Jeden zaczyna też mieć jakieś
Okej. Okej, słychać mnie, mam nadzieję. Okej.
być.
Najsik. A to co?
Zakochałam się
A w ogóle co to tam z tyłu było?
Że to nie
Nie znam.
Sprzedałem.
Jakiś youtuber? Może?
I
Okej.
zakochałem. Niech przychodzi do domu. Nie myślisz, że to 20 pytania? A że coś?
Okej.
Może być przyjemny, to wszystko
<gasps> Chłop ma milion IQ. A.
Bo za daleko poszło.
Jeju, ale fajne.
Marka sprzeda psy
Jedź.
Nagrywanie
To jedzie, ale szybko. Ale koks. Jeju. Ile on to robił? Typ wziął niepotrzebnie. Że ileś chyba. No, bo i tak chyba je usunął. <gasps> Dobra! To jest boombox! To jest boombox, czego trzeba rozumieć, że to jest boombox. Do boomboxa głośniki. Chyba że to był komputer. Lol, kto to tam z tyłu?
Daj.
Nie znam go. Ale się postarał. Albo tego nie robił, tylko po prostu se wziął, nie wiem, mapę. Lub nie mapę, tylko se wziął jakąś modyfikację, która robi coś takiego. I pewnie se usunął kawałek, nie? I potem, no, pokazał na odcinku, że niby to budował. Skończył budować. To znaczy, to jest możliwe, aby to coś takiego zbudować. Ale długo by to zajęło bardzo.
Tak. Dawno odebrałem samochód. Kupię sobie chyba
Nie Co on zrobił?
No nie, nic nie mówił.
Może nie wiem.
Mówię za Manię.
Kominek ładny, no. Ja też tak robię kominki. Znaczy, może nie takie, robię podobne. Ej, ale to jest fajne, bo to jest taki, no.
O, przyjechała. Z kanapkami i ogórkiem.
Jedzie! Jedzie z drogi śledzie. Kro jedzie z drogi śledzie.
Bo on jest
Au. Leci szybko. On leci tak szybko, że on się nie umie nawet zatrzymać. On leci tak szybko, że nie umie zatrzymać się. To by było na tyle z tego odcinka. Zaraz będziemy. Dobra. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, na przykład z oglądania TikToku, to Minecraftowych lub jakichkolwiek, to postaram się to nagrać. Więc to by było na tyle. Do widzenia. No i pa pa! I jeszcze zostawcie suba, łapkę w górę. No i jeśli nie chcecie, to nie zostawiajcie łapki w górę, ale chociaż suba zostawcie. To by było na tyle. Do widzenia. No i pa!